I witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Europa Universalis cztery. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku przegraliśmy bunty w Sztokholmie, oczywiście ze szwedzkimi separatystami, bo z kim innym. Y, możemy sobie właśnie wysłać misjonarza, żeby nawracał Halogaland, czy jakoś tak. Nie chce mi się y, po prostu czytać tych nazw, bo one są głupie i długie i dziwne. Naprawdę nie wiem, jak ci Szwedzi, Norwedzy i Finowie mogą mówić w tym języku, on jest naprawdę dziwny. I właśnie super dobra wiadomość jest taka, że zbuntowana szlachta mm, niestety niszczy Hiszpanię. Do tego powstała Katalonia. Dlaczego oni jeszcze nie są moim wasalem? Nie wiem, ale trzeba to jak najszybciej naprawić. Państwo posiada prowincje narodowe Katalonii. No to nieciekawe. To jest nieciekawe. Jakie my ich prowincje narodowe posiadamy? Gdzie tu jest dyplomatyczna? Tutaj jest dyplomatyczna mapa. Oj, posiadamy dużo ich prowincji. Ale ja im nie będę ich oddawał. Poprawnie mógłbym im oddać i potem za-, zaanektować, ale nie chcę mi się w to teraz bawić. Nie chcę mi się naprawdę w to teraz bawić. Z tego względu, że jest to, jest to trochę taka, takie zbyt kombinowanie i może też w sumie na dobrą sprawę się nie opłacić, bo oni mogą wcale nie, chce, nie chcieć być potem zwasalizowanymi, uzna-, potem uznają, że są super bogaci, wielcy i nagle im się odechce być moim murzynkiem, także nie chcę, nie chcę, nie chcę ryzykować. Po prostu zjemy ich kiedyś tak przy okazji przed albo po jakiejś wojnie z Hiszpanią, bo wojna z Hiszpanią to tylko kwestia czasu. Ja to niedługo zrobię. Litwini super sobie tutaj pływają. To są faktycznie tereny, w których Litwini powinni pływać. No ale okej, może oni mają jakieś super taktyki. Tajemnicze, tajemnicze taktyki, które, którymi wygrywają tę grę, bo w sumie ładnie się tutaj wbijają. No, Rosja dalej nie powstała, to jest najśmieszniejsze. Ale, ale no co, co poradzić, no. Mam nadzieję, że nie powstanie, bo Rosja jest całkiem silna. O, chyba Litwa im zabrała jakieś prowincje, które oni potrzebują, żeby istnieć. <clears throat> No, Moskwa jest akurat w posiadaniu Nowogrodu, także nie, nie, nie pamiętam, jakie prowincje trzeba posiadać, żeby przejąć, żeby przejąć, żeby stworzyć Rosję. Naprawdę nie pamiętam. I czy wygram, wygramy raczej tę bitwę, a może przegramy. No jest wyrównana bardzo, ale... Ale co? Ale, ale wygraliśmy, na całe szczęście. Tak, tak liczyłem sobie po cichutku, że jednak wygramy. Mieliśmy jakiś event, który nam dał plus jeden manpowera w jakiejś prowincji. Nie przeczytałem, bo troszeczkę tak na pośpiech to zrobiłem. Po prostu na szybko kliknąłem. Przetransportujmy to osiemnaście tysięcy brytyjskich żołnierzy. Niech oni będą sobie stacjonowali we Francji.
Niech, niech, niech będę miał jak największą armię przed tą wojną z Hiszpanią, która naprawdę zbliża się wielkimi krokami. Ja chcę zobaczyć, jaką potęgę militarną ma Hiszpania. Czy te dwa oddziały dadzą radę Hiszpanii? Hiszpania ma czterdzieści pięć tysięcy żołnierzy, ja tu będę miał pięćdziesiąt, nawet chyba ponad pięćdziesiąt. Także myślę, że powinno być dobrze. Aczkolwiek może dorobię jakieś agresywne jeszcze regimenty. Kicze właśnie zmieniło swoje granice. No i co? No i w sumie to nic. Nikogo to pewnie nie obchodzi. Hiszpania, no naprawdę Hiszpania te kolonie swoje rozsyła jak szalona. No naprawdę moje kolonie w porównaniu z hiszpańskimi koloniami to jest, nie wiem, tak jak porównywać wielkością, nie wiem, fortepian i ziarnko groszku. Super porównanie swoją drogą. Bierzemy trzydzieści punktów dyplomatycznych i przepraszam za to króciutkie cięcie, no niestety musiało ono być, ale myślę, że wy już jesteście przyzwyczajeni do cięć na moim kanale. Patrzyłem, czy coś ciekawego się działo w Europie, w ogóle na świecie, nie zauważyłem. Powstała Brazylia, to jest w sumie ciekawe, ale w sumie to nie jest jakaś tam super wiadomość. Jak w ogóle wygląda Bra- Aha, nie, nie chcę się teraz bawić tymi mapami, a chciałem zobaczyć, jak wygląda Brazylia na tle takim ekonomicznym, ale nie chcę się teraz, nie chcę się teraz grzebać w tych mapach. Zyskujemy prowincję narodową, super. I jeszcze jedną. I możemy sobie jeszcze nawrócić Sztokholm na naszą wiarę. To mi się w sumie podoba. No już niestety z Litwą nie pobawimy się w Royal Mariaże, ponieważ, ponieważ co? No niestety nie udało nam się przejąć ich następcy. No nie jest to najfajniejsza wiadomość, bo zależało, znaczy nie zależało, ale no na pewno byłoby fajnie, gdyby jednak, gdybym jednak, yy, gdybyśmy po prostu byli w Unii Personalnej. O. Dobrze, prześlimy nasze armię do jakiejś prowincji, gdzie one dadzą radę yy, być utrzymane, gdzie będą miały za, gdzie nie będą miały za duży attrition. Mistrz szpiegów coś tam umiera nasz, nie obchodzi mnie to, znaczy w sumie trochę mnie obchodzi, bo teraz weźmiemy sobie nowego zarządcę dyplomatycznego, doradcę tak właściwie dyplomatycznego, który będzie nam zwiększał cło globalne o dziesięć procent. Super, super, zawsze chciałem mieć cło globalne wyższe o dziesięć procent. I weźmiemy sobie osiemnastą technologię militarną, w której będziemy mogli sobie dać, wziąć nową konnicę i nowe działa. Skórzana armata, super. I szwedzcy dragoni. No, Szwedzi już nie istnieją, a wy mi teraz wyskakujecie jakąś szwedzką jazdą. No nie fajnie, nie fajnie, nie, nie zbyt to miłe, ponieważ jak dobrze wiemy, Szwecja jest warzywiakiem w tym momencie i najprawdopodobniej niedługo będzie jeszcze większym.
Dlaczego moje armie mają tylko połowę morali? Nie do końca zdaję sobie z tego sprawę. Ale, ale nie wiem, nie wiem naprawdę, co o tym myśleć. Może po prostu sprzedajmy dalej prowincję Pepikom, bo to w końcu nasi wasale, nasi wasalowie. Sprzedajmy im, znaczy no sprzedajmy. Dajmy za darmo, bo ona, ona, o nie chcą, a dlaczego to? Hmm. Kenbek jest kolonią. Jak to Kenbek jest kolonią? Aha, bo to się jeszcze kolonizują te prowincje, rozumiem. Także sprzedajmy im może Penobosco. Super nazwa na prowincję, Penobosco. Będzie Bosko, hehe. A jakbym chciał dukata, a no zapłacili, ale nie, no dam im za darmo, żeby nie było, zapłacili mi tak już sześćdziesiąt dukatów. Także, także czemu, czemu mam od nich sknerać tak dużo pieniędzy? Są moi wasale. Ale ta Hiszpania naprawdę tutaj wbija się w te kolonie, no boję się trochę. W sumie Portugalia też nie próżnuje. Ale wydaje mi się, że Hiszpania chyba jednak tutaj bardziej szaleje. No pepiki, jak to pepiki, no. Niezbyt wielkie. Ale za to waleczne. Do ostatniej kropli krwi. I możemy sobie wziąć czternastą technologię administracyjną. Nie wiem, czemu te technologie tak wchodzą szybko teraz. Jakiś mam teraz chyba lepszy rok. Może mam dobrego króla. Nawet nie wiem, szczerze powiedziawszy. Czy tam królową... Królowa Anna druga Tudorowa. Ona ma, no w sumie nie, nie ma złych statystyk. No tylko dwa administracyjnej, ale za to cztery dyplomatycznej i pięć militarnej. Mm. I co? Sprzedajmy im dalej nasze prowincje. Teraz im sprzedamy Kastynię. Sprzedamy im Kastynię, ponieważ no, ja nie chcę mieć tutaj tego, nie chcę mieć tutaj tego. Yy, chcę, żeby oni byli więksi, a nie żebym ja był większy. I zaraz sprzedamy im jeszcze Kasko. Te się dalej kolonizują, także tutaj <clears throat> dużo do powiedzenia nie mam. Co możemy dalej zrobić? Możemy sobie wziąć ideę, ideę dyplomatyczną i my to zrobimy, bo jesteśmy ahead of time, to aż osiem lat. Będziemy sobie szybciej robili claimy, czyli w sumie spoko. Mi się to podoba. Oj, przepraszam, musiałem sobie odbić. Od, odbiło mi się. Musiałem sobie oddechnąć, chciałem powiedzieć. No, widzę, że tutaj Neapol w ogóle Ottomani jak się wbili w Półwysep Apeniński, tak teraz chyba będą musieli od niego uciekać.
Niestety. To w ogóle jakaś duża wojna jest. Jak to wygląda na tle Ottomanów. No, szczerze powiedziawszy, no nie no, w sumie trochę dużo. No i jestem z powrotem. Miałem jeszcze jedno cięcie niestety. No trudno, no trudno. No zobaczmy sobie, jak Kongo wygląda. No w sumie mam w dupie, jak wygląda Kongo, ale nie wiem, dlaczego mnie to ciekawi. Znaczy nie ciekawi, ja nie wiem, dlaczego chciałem zobaczyć w ogóle. Jak to wygląda w ogóle Afryka? Afryka. No, normalnie już się zaczynają kolonie portugalskie, także to już jest powoli koniec Afryki. Natomiast rosną nasze piki, jej, ale rym. Przynajmniej mi jeszcze jedną prowincję, T O, tam Casco. Okej, wezmą ją. Dlaczego oni mają tak jakoś zawsze nie lubią za bardzo, a my im dajemy prowincję? No nie, nie fajnie, nie fajnie. Może, może na przykład poprawmy z nimi stosunki. Hmm. Poprawmy sobie z nimi stosunki, będzie ogólnie fajnie. Bo pepiki dają nam cztery dukaty, to jest w sumie dużo. Co ja mogę z nimi zrobić? Obniżenie cła, zwiększenie cła. Obniżmy trochę to cło. W sumie. Czemu nie? Hmm. Czy ja mogę już zaanektować Prowansję? Oj, mamy jakiś niefajny event. O, my mamy prestiż na minusie. Oj, to nie fajnie. Oj, minus sześć sześć sześć, to jest niefajnie. Dlatego my chcemy, żeby nasz organizator armii umarł. No i gorsze jest to, że nie mamy teraz innego jednogwiazdkowego. Weźmy sobie... Zobaczmy, czy możemy już zaanektować Prowansję. Możemy, tylko musimy poprawić sobie z nią stosunki. Mm, I co? I co, i co? I co, i co, i co, i co? Nie wiem w sumie co. Nie mam na razie pomysłu. Czekam, aż, aż jakoś te Kastylię teraz zaatakuje. I może nawet to teraz zrobimy. Czy ona ma jakieś sojusze? No ma. No ma. Mi by odpowiedziała tylko Litwa. A im by odpowiedziała Polska, Portugalia i Toskania. No, no nie jest to fajnie. O ile Litwa by zatrzymała Polskę, o tyle no z Toskanią i Mediolanem musiałbym sobie radzić sam. Dlatego jeszcze się wstrzymamy. Dlatego myślę, że my pokusimy się teraz o, o, o Delfinat. Myślę, że to będzie fajny kąsek. Tak na szybko, żeby jakoś szybciutko urosnąć. Także sfabrykujmy sobie ro-, roszczenia do, do Delfinatu. Jak w ogóle wygląda koalicja? O, ona nie istnieje praktycznie. Na, no w ogóle, w ogóle, w ogóle nie istnieje. Do tego moglibyśmy sobie z Hajnatem. Nie. A na przykład y, z Brabancją. O, no i mają silnych sojuszników. A taki jakiś bar głupi. Chciałbym na przykład być zwasalizowany.
Nope. A jakbyśmy zaczęli z nimi poprawiać relacje, to może by chcieli. Fajnie by było. Jak nam się zrobią roszczenia o delfina, to zaczniemy sobie poprawiać relacje z barem i może ich zjemy. Do tego jest jeszcze Burgundia, która też już no, jest warzywiakiem. Naprawdę takim konkretnym warzywiakiem. Możemy sobie w sumie skończyć poprawiać na razie relacje z Pepikami. Bo, no bo, no bo na razie nie potrzebujemy, żeby oni nas jakoś lubili. O, możemy sobie wziąć Bruce'a de Dunbata, który nam będzie moral armii podwyższał o dziesięć procent. I Laponię możemy sobie nawracać na naszą, na naszą <laughs> religię. Kolonia stała się samowystarczalna, super. Yy, <clears throat> Okej, mamy casus belli na Delfinat. Teraz sobie może zróbmy casus belli na Burgundię. I zjemy sobie na szybko te dwa państwa. Czekaj, znaczy jako, jakie oni mają sojusz? No to nie, nie nazwę tego sojuszami. A Sabaudia, oj, dwadzieścia trzy, no i piętnaście w sumie też spoko. I z Barem zacznijmy sobie poprawiać relacje. Ja bym sobie z chęcią ich zwasalizował. Hmm, uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. <clears throat> I co? No i czekamy, czekamy, aż będziemy mieli wolnego dyplomatę. Przepraszam, że tak piję na, na odcinku, ale naprawdę mnie suszy w gardle. Zaraz nam się jakaś kolonia zrobi. To w sumie fajnie, jak nam się kolonia zrobi. <clears throat> No to znaczy, będziemy mogli sobie kolejną kolonię yy, wziąć. A tutaj nam się już skolonizowała ziemia. I weźmy sobie konkwistadora, Aleksandra de Clifforda, spoko. I zaraz sobie wypowiemy wojnę chyba tym tutaj panom. Bo dlaczego nie mają istnieć, skoro mogą nie istnieć? No to jest proste, no. Nawet nie zwlekajmy, ja jemu od razu wypowiadam wojnę. Aha, zapomniałem, że nie mam żadnego dyplomaty, niech tylko ten skończy robić claima Burgundii, to od razu go weźmiemy. Minus dziesięć wpływu papieskiego, plus dziesięć do prestiżu. Myślę, że okej, tym bardziej, że my z prestiżem niestety nie jesteśmy za pan brat. Naprawdę nie wiem, dlaczego nam tak spada. Przecież jesteśmy wielkim i potężnym krajem. I możemy sobie yy, nawrócić kolejne, kolejne prowincje. Trzy ostatnie nienawrócone. I podnieśmy unrest w Laponii, w Dalaskogen i w Warmlandzie. Ponieważ no, buntownicy dają się we znaki. I co możemy jeszcze zrobić? Czy my jesteśmy ahead of time? Jesteśmy ahead of time i tutaj chyba też jesteśmy ahead of time. Tak. Także weźmiemy sobie te dwie, te dwie idee. No, wpływ agresywnej ekspansji minus dwadzieścia. Nie, to nie jest to, to jest inne. Koszt aneksji dyplomatycznej, czyli będzie nas mniej kosztowała zaraz aneksja Prowansji. Spoko. I co? Mamy gotowego dyplomatę wolnego. Także wypowiadamy wojnę tym śmieszkom.
Yy, I co? Od razu ich rozbijamy na sam start. Super, panie Clifford, ich rozbiłeś. Oblegajmy im fort. I jak wróci, to też wypowiadamy od razu wojnę. Komu pierwszemu? Burgundii czy Delfino, czy Delfinatowi? Czekajcie. Ene due di Deus, Deus, Deus in Morele Pax. Odpadasz, frajerze. Także sa, sa, znaczy Burgundię bierzemy pierwszą. No w sumie to dobrze, bo ma lepszą prowincję. Także bierzemy nasze agresywne trzydzieści tysięcy żołnierzy ze sobą. I co? <clears throat> No i zaatakujemy ich sobie. No, możemy zaraz, możemy w sumie im zraszować fort. I zrobimy to. Bo dlaczego by tu nie? Okej, pepiki tutaj ładnie rozgniatają. Ale moi drodzy, myślę, że to dobry odcinek, że to dobry moment, by zakończyć odcinek, czy nie? Nie, nie, chwileczkę jeszcze pociągnę ten odcinek. Albo nie, bo w sumie tutaj się jakaś większa wojna troszeczkę zapowiada. Yy, także, moi drodzy, to jest już koniec tego odcinka. Ja was zapraszam do subskrybowania, łapkowania, przede wszystkim do komentowania i na razie.